Kibicujemy naszym Milusińskim. Pierwszy parafialny bieg Świętego Jakuba w Skorogoszczy, Anno Domini 2025. Nie ma przegranych, wszyscy wygrani, wszyscy, którzy tą magiczną metę przekroczą. Brawo, brawo!
Fantastycznie, pogoda świetna, humory dopisują, jest moc!
Najmłodszy uczestnik, tak?
Tak, 9 miesięcy.
Anastazja.
Start! Poszli.
Nie było treningów, jesteśmy po prostu hardkorowo.
A panie trenowały trochę?
Jasne, że trenowały.
Jasne, że trenowały.
Trzeba się rozgrzać przed biegiem.
Tak.
Szybkie tempo!
Nawet nie patrzę, żeby się nie przestraszyć.
No ale pan jest na prowadzeniu teraz.
Tak, jest okej.
Jak trasa?
Pogoda fajnie. Trasa fajna, szybka na pewno, bo no nie ma patyków, gałęzi i no generalnie kij się wbija. Asfalt nie idealny, w sensie takim, że byłby no taki zasklepiony, byłoby ciężej, ale tu się fajnie wbija, więc może i można jakieś rekordy bić. Niech pan tak nie biegnie te 5:30, bo nie nadążę.
I już witamy Jana Kuszyka-Przecza. Stan umysłu Lewin Brzeg. I mamy zawodniczkę 34, 48. Minut i 14 sekund. Brawo.
Dzięki!
Gratulacje.
Bardzo fajnie, chociaż było dosyć ciepło i tu dzięki koleżance, która mnie bardzo fajnie podciągnęła z tempem. Także razem szłyśmy, później się troszeczkę rozdzieliłyśmy. Była mała różnica, ale super, naprawdę. Bardzo fajna impreza, super, naprawdę zorganizowane, także wielkie dzięki dla wszystkich.
Pierwsze miejsce dzisiaj.
Super się biegło, super oznaczona trasa, pogoda też idealna, lekki wiaterek, fajnie trochę chłodził. Ja nazywam się Piotr Białek, jestem z Gogolina.
Optymizmu, sił witalnych.
Tak, ledwo żywy.
Jest pan Marcin Dacków, stan umysłu Lewin biega.
Mamy to!
No i
I mamy pierwszą kobietę. Gratulacje.
Nazywam się Weronika Murgrabia i biegam z klubem Lewin Biega.
Pani Weronika Murgawia, stan umysłu Lewin biega, Paweł Czaja.
Stan umysłu.
jak dzisiaj wrażenia po wyścigu?
Super. Nie wiem, czy by... Nie zatrzymałam nawet zegarka. Bardzo dobrze, fajnie się biegło. Super trasa. I pogoda idealna.
Staram się biegać regularnie. Średnio teraz w sezonie to jest raz na tydzień taki bieg około 10 km. Natomiast w tygodniu regularne treningi po 3, 4, 5 km. Pogoda bardzo fajna, delikatny wiaterek, który bardzo pomagał. Rewelacyjne słoneczko, nie jest gorąco, więc pogoda wymarzona. Najlepsza chyba do biegu.
30 minut 51 sekund. Pan Mieczysław.
Dzięki.
Ksiądz Tomasz Fortalski, proboszcz parafii Świętego Jakuba w Skorogoszczy. Pomysł rodził się stąd, że chcieliśmy, słuchając naszego pasterza, księdza biskupa Andrzeja, chcieliśmy się spotkać nie tylko przy ołtarzu, ale chcieliśmy się spotkać szerzej w gronie parafii na wspólnym połączeniu czegoś duchowego i czegoś sportowego. Idea tego spotkania jest taka, żeby wspólnota lokalna, jaką jest parafia, która składa się z wielu sołectw, żebyśmy mogli się razem zintegrować, spotkać i wspólnie tutaj poświętować.
Łukasz Wesołowski. Udało się, dzięki Bogu, piękna pogoda, dopisała frekwencja, wszystkie osoby zaangażowane dały z siebie 100%. Myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Do ciebie po niebie szłam, tobą oddycham, płonę i Znikam, chodź ze mną.